Wszyscy skupiamy się na produkcji, żeby szybko sztuka schodziła, a musimy o nie też zadbać. My troszkę chcielibyśmy pokazać, jak o nie zadbać od strony olejów, chłodziw i, i, i olejów obróbczych. Przejdziemy do tego, że tak naprawdę osiemdziesiąt procent awarii jesteśmy w stanie uniknąć, jeżeli będziemy odpowiednio filtrować olej hydrauliczny w maszynie. Połącza-, łącząc to z badaniami, jesteśmy w stanie wychwycić wcześniejsze awarie, tak? Bo wszystkie pierwiastki, które nam gdzieś widzą w oleju podczas badań, e, mówią nam o tym, który element, e, urządzenia nam się, że tak powiem, psuje, wyciera. Nie wiem, na przykładzie, nie wiem, jest to chrom, to wiemy, że któryś siłownik nam się wyciera, jest to miedź, to wiemy, że któraś pompa nam siada. E, pokażemy Państwu urządzenie demo, które ma zamontowany filtr taki jak wszystkie maszyny, czy tam większość maszyn ma z tyłu. Filtr, który łapie tylko i wyłącznie zanieczyszczenia stałe, nie łapie w ogóle wodę. Czyli jak pojawi się nam woda w oleju hydraulicznym, to już wiemy, że mamy korozję, mamy już problem. Później przełączymy na system filtracji firmy CARDEV, która wyłapuje wodę i wyłapuje wszystkie zanieczyszczenia stałe. Zobaczycie, jak szybko jesteśmy w stanie usunąć te wszystkie zanieczyszczenia i wodę. Pokażemy filtr, który jest w maszynie standardowo zamontowany. Mamy specjalnie zabrudzony olej z wodą i z zanieczyszczeniami stałymi. Jak widzimy, ten filtr nie łapie tej wody, nie łapie, nie łapie tych zanieczyszczeń. Teraz przełączymy się na filtr. Kręci. Teraz pokażemy Państwu, jak filtr CARDEV usuwa wodę. Tak jak wspomniałem, zapewniamy badania, zapewniamy, zapewniamy system filtracji, budujemy te systemy filtracji, podłączamy je do wszelkich maszyn, możemy tym filtrować oleje hydrauliczne, oleje przekładniowe, możemy filtrować oleje obróbcze.
On to ten jeden mały filtr akurat przyjmuje około osiemset mililitrów, siedemset wody w zupełności tak naprawdę mogę to jest wszystko się zalesy.
Już Państwo widzą, że olej zaczyna być klarowny.
No około dwa i pół kilo.
Mamy w swojej ofercie systemy różnego rodzaju, jednogarnkowe, dwugarnkowe, czterogarnkowe, sześciogarnkowe, z Jesteśmy w stanie wyłapać osiemdziesiąt procent awarii maszyn i układów hydraulicznych w swoim, w swoim zakładzie. Podsumowując, filtracja daje realne koszty, zmniejszamy utylizację, zmniejszamy ślad węglowy, bo nie kupujemy nowego oleju, nie transportujemy go do utylizacji, nie utylizujemy go. Nie mamy przestojów produkcyjnych. Jak wiemy, niektóre maszyny są bardzo newralgiczne, zatrzymują połowę linii produkcyjnej. W tym momencie, filtrując takie oleje, nie mamy tych problemów, tak? Globalnie patrząc na, na, na całą, całą operację, zyskujemy na samym końcu. I to ogromne, ogromne ilości pieniędzy. Dziękuję.
Kurwa, obsługa tego jest masakryczna.
Dziękujemy bardzo, Marcinie.